Często jest tak, że na przykład tabloidy, chociaż już nie wiem, obserwuję ostatnio na gazecie.pl, albo nie, lepszy przykład to te portale WP na przykład. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jakie oni mają tytuły, tak? Szok. <laughs> Przeważnie. Po czym wchodzi się do tego tekstu i nie ma szoku. Znaczy wszystko jest tak, jak być powinno, tak? <laughs> Ale tytuł musi zachęcić jeszcze. Ważne w tekstach internetowych jest to, żeby one były pisane po coś. Czyli aby taki internauta, wchodząc na stronę internetową i wchodząc na dany tekst, wiedział, że właśnie on tam chce wejść i tam są informacje dla niego potrzebne i przydatne, albo takie, których w danej chwili szuka. Też właśnie ważne jest to, często, znaczy fajnie to pokazuje to, czego ludzie szukają w internecie. Że na przykład jak jest zima, to wyszukiwarki najczęstszymi frazami jest jak poradzić sobie z mrozem albo opony, tak? Bo przeważnie czas wymusza też dane rzeczy, więc też na podniesienie swojej klikalności swoich stron i tego, aby sprowadzić jak najwięcej użytkowników, jest właśnie odpowiadanie na ich potrzeby, czyli sprawdzanie tego, czego oni w danej chwili szukają. Najczęściej są właśnie to bieżące wydarzenia albo takie, których oni potrzebują w danym czasie, czyli nie wiem, ta zima to jeszcze jak poradzić sobie z grypą albo domowe sposoby na grypę, tak? Bo wiadomo, że jest taki sezon i tam miliony mam siedzą i szukają, jak zastąpić antybiotyki, które zapisał lekarz, naturalnymi sposobami leczenia. Ale też pojawiają się, znaczy dane wydarzenia, tak? Jak była katastrofa w Smoleńsku, to nagle wszyscy, cała Polska stała się ekspertami od lotnictwa i wszyscy szukali, jak to się stało, że ten Tupolew tam spadł. <clears throat> Czytelność to jest kolejna cecha, której trzeba się nauczyć. Czyli ważne jest to, aby wchodząc na tekst, można było po ułamkach sekundy zauważyć, o czym jest ten tekst. On musi rządzi się swoimi prawami, tak? Więc ważne jest, aby ten tekst był wyrównany do lewej, bo tak jak wcześniej powiedzieliśmy, oko zawsze idzie na lewą stronę. Zresztą jak za sercem. <laughs> Kolor czcionki i tła. Jakby to jest naturalne, że też ciężko się czyta na przykład różową czcionkę na czerwonym tle, tak? Bo ona jest po prostu nie do zniesienia dla oka. Wybór czcionki, czyli najlepiej jak to są jednak najprostsze z możliwych czcionek. I też odpowiednio duże. Bo też jak ta czcionka będzie za mała, to już internauta tego nie przeczyta. No i proste zdania. Internauta nie rozumieją w ogóle przymiotników, więc im więcej przymiotników, tym bardziej tekst jest niezrozumiały dla takiego czytającego. Unikamy tego. Najlepiej proste porównania też, jeśli już musimy coś porównać. Ale lepiej też nie. No i absolutnie nie zdania złożone. I tutaj jeszcze przejdźmy do robota, bo oprócz tego, że linkowanie, są dwie szkoły. Jedna mówi o tym, że im więcej linków w tekście, tym internauta bardziej się gubi i bardziej się go wyrzuca z tego tekstu. Ale mi się wydaje jednak, że linkowanie jest esencją pisania, a poza tym to też są dodatkowe słowa kluczowe dla robota, tak? Czyli wpisując linki na przykład pod tekstem dajemy dodatkowe narzędzie dla robota Google, który też je przeskanuje i też tym wyżej, im jest więcej takich słów kluczowych na danej stronie, tym wyżej nasz tekst będzie w wyszukiwarce Google. Linki powinny być te, które są w tekście, zaznaczone, że to są linkami, że są linkami. Poza tym właśnie najlepiej, aby opisać coś. Internauci nie znoszą tego, że jak wchodzą na dany link, a tam nie ma tej treści, której oni pożądają. Więc unika się właśnie takich form jak kliknij tutaj więcej, przeczytaj to. Najlepiej jak to będą znowu te mikrotytuły, w które on będzie wchodził i od razu będzie wiedział, co go tam czeka. Jeszcze internauci się szybko zrażają, więc też jak wejdą na jeden link, który prowadzi do czegoś innego, to nie klikną na kolejne linki. I nie wiem też, czy zwróciliście uwagę, że często portale internetowe kryją tam reklamy pod spodem. Że jak się wchodzi na taki link, to nagle jesteśmy przeniesieni na stronę, nie wiem, Toshiby albo Avonu, albo jakąś. A w tekście słowo jest zaznaczone na przykład kosmetyki, tak?
I myślimy, że jakby ten link będzie prowadził do pogłębienia informacji o kosmetykach danych, a on prowadzi już na stronę komercyjną. To jest coś, czego nie powinno być. Internauci tego nie znoszą i gdy wiedzą, że takie rzeczy pojawiają się na stronie, oni jednak zapamiętują i szybko wyłapują takie rzeczy, po prostu już nigdy więcej nie wrócą na taką stronę. Linki będą do innych tekstów na waszej stronie, tak? To spowoduje, że oni właśnie nie wyjdą, ale jeżeli damy, oczywiście przekierujemy ich na kolejną stronę, to pewnie oni jak już przejdą, to zaczną klikać kolejną stronę, nie wrócą tam. Poza tym też tworzy się taka siatka. Robot Google tworzy siatkę, czyli połączonych ze sobą treści. Dlatego też linkowanie jest dobre pod względem tego, jak chcemy internautę osadzić w jednym temacie. A on jak będzie chciał właśnie pogłębić swoją wiedzę i będzie poszukiwał tych informacji, to będzie wchodził coraz głębiej, na przykład w coraz starsze teksty albo w teksty, które są gdzieś tam pobocznymi wątkami, tak? Dlatego też unikamy pisania tych dużych tekstów. Lepiej zrobić 5 małych tekstów i je dobrze zlinkować, niż zrobić tekst na 5 stron. Bardziej właśnie też dla robota. Jeżeli chcemy, aby internauta się nie rozproszył, czyli doczytał jednak tekst do końca, to najlepiej jest dawać takie linki właśnie pod spodem rekomendujące co dalej. Bo jeżeli wylinkuj, a jeszcze oczywiście musimy pamiętać o tym, żeby te linki, żeby cały nasz tekst nie był jednym wielkim linkiem, tak? Bo oczywiście szczególnie przy serwisach internetowych czy przy stronach internetowych, które mają już jakąś swoją historię, tam większość rzeczy moglibyśmy zlinkować, ale internauta przez to nie przejdzie, a poza tym on się zdenerwuje po 3 minutach. Trzeba też uważać, czy na przykład linkuje się, zaznacza się jeden wyraz, czy całe zdania. Lepiej jest trochę więcej zaznaczyć, ale też nie może to być całe zdanie, tak? Bo znowu nie będą w to zupełnie klikać.